Przygotowując poprzedni projekt ustawy, żeśmy starali się dociec, jakie są powody tego, że wprowadzamy, że chcemy wprowadzić genetycznie modyfikowane organizmy. I tutaj powody gospodarcze. A mianowicie zwolennicy mówią wzrost produkcji. Szanowni Państwo, czy mamy nadmiar produkcji, czy też mamy ustalone kwoty i ogórujemy ziemię? A więc chyba wzrost produkcji tutaj nie jest argumentem. Obniżenie kosztów produkcji, bo genetycznie modyfikowane pasze są tańsze. Szanowni Państwo, ja bym bardzo prosił, żeby zrobić przegląd cen pasz na świecie i genetycznie, i niegenetycznie modyfikowane, i soi, i kukurydzy, i zobaczyć, gdzie można kupić taniej niegenetycznie modyfikowane. Równocześnie mówi się obniżenie kosztów produkcji. No, szanowni Państwo, w, Gru-, na, w Grójeckim jabłko kosztowało przemysłowe dziesięć groszy, wiśnia czterdzieści. Czy chodzi nam o to, żeby jabłko kosztowało dwa grosze za kilogram po genetycznie zmodyfikowanym, a wiśnia dziesięć groszy? No chyba też nie budzi to pewne no, sprzeczności. Głód. No chyba nie grozi nam głód w Polsce, a równocześnie, o ile chodziło o na przykład ostatnią kataklizm, to musieliśmy przez organizacje kościelne kupować worki z mąką czy też z żywnością, a więc chyba nie genetycznie modyfikowane organizmy zapewnią brak głodu na świecie. Innowacyjność. Szanowni Państwo, poproszę o spojrzenie na ostatni raport D G Środowisko, Assessment of Soil Biodiversity Policy, i zobaczycie Państwo, że innowacyjność idzie w kierunku rekonstrukcji bioróżnorodności gleb po to, żeby produkować żywność o wysokiej jakości. I w tym dokumencie, który jest opracowany przez Komisję Środowiska, jest totalna krytyka wpływu genetycznie modyfikowanych organizmów na funkcjonowanie gleb. A więc, a my mamy gleby super dobre, o super potencjałem, potencjale biologicznym, gotowe do tego, żeby produkować żywność o wysokiej jakości. Szanowni Państwo, następnie prawo. Tu się powoływał na prawo. Szanowni Państwo, ten projekt jest niezgodny z konstytucją, jest niezgodny z konwencją o bioróżnorodności biologicznej, jest niezgodny z protokołem z Kartaginy i jest niezgodny z Naturą dwa tysiące z dwoma dyrektywami. Więc gdzie mówimy, że tu jest to zgodność z prawem? Szanowni Państwo, Stowarzyszenie...
Stowarzyszenie na Rzecz Zrównoważonego Rozwoju Polski widzi ogromną szansę w polskim rolnictwie, w tworzeniu miejsc pracy i utrzymaniu miejsc pracy poprzez całkowity zakaz uwalniania genetycznie modyfikowanych organizmów w produkcji roślinnej i zwierzęcej. To jest wielka szansa dla polskiego rolnictwa, dla polskiej wsi, dla rozwoju terenów niezurbanizowanych. Jesteśmy za powrotem do tego, aby całkowicie zabronić używanie genetycznie modyfikowanych organizmów do czasu, aż nauka odpowie nam w stu procentach, że tego rodzaju działalność jest bezpieczna i dla człowieka, i dla środowiska. Dziękuję.